Mamy kolejne zadanie z naszego portalu. Jak zwykle skopiowałem je sobie do notatnika i tam je będziemy rozwiązywać. Czyli tak. Marek poszedł nurkować. Gdy nurkował coraz głębiej, ciśnienie wokół niego rosło ze stałą szybkością. Może to sobie podkreślmy, ze stałą szybkością. W tablicy jest porównanie głębokości, na której się znajduje w metrach, a ciśnienia wody wokół niego w atmosferach. I tu mamy tę tabelkę. I pytanie jest, jakie było ciśnienie wokół Marka, gdy był na głębokości 30 metrów? I zachęcam może teraz do przerwania oglądania tego filmu i próby samodzielnego rozwiązania tego zadania. No dobrze, to jak byśmy to sobie mogli wyobrazić, jak byśmy to robili, tak? No, chcielibyśmy obliczyć, no, z jaką szybkością to ciśnienie przyrastało. No i wiemy, ile było na 22. Wiemy, że od 22 do 30 jest 8 metrów. Jeżeli będziemy wiedzieli, ile ciśnienie przyrasta na 1 metr, no to dodamy do 3,2, dodamy 8 razy przyrost ciśnienia na 1 metr, no to dostaniemy ciśnienie na 30 metrach. Czyli najpierw policzmy, jaki jest przyrost ciśnienia na 1 metr. Więc tak, tutaj mamy 4 metry, obniżył się o 4 metry, a ciśnienie wzrosło o ile? No 2,8 minus 2,4, czyli 0,4 atmosfery. Jeszcze może sprawdźmy, że dane w tabeli są zgodne z tą założeniem, z treścią zadania, że stała szybkość, czyli tutaj po następnych 4 metrach powinno być taka sama różnica, prawda? I rzeczywiście jest, bo tutaj 3,2 minus 2,8 to też jest 0,4. Czyli widzimy, że na każde 4 metry przyrastało ciśnienie o 0,4 atmosfery, no to na 1 metr przyrosło, może na biało, na 1 metr przyrosło 0,4 na 4, czyli to jest 1/10 atmosfery na 1 metr. Prawda? Taki jest przyrost ciśnienia. No i on jest zgodny z tym, czego tam na fizyce może się uczyliście. I teraz tak, czyli co? Od 22 do 30 metrów to jest 8 metrów, czyli na 8 metrów to ile nam przyrosło? No 8 razy 0,1, czyli 0,8 atmosfery. No i wobec tego na 30 metrach było ile? No tyle, ile było na 22, czyli 3,2, plus to, co przyrosło, czyli 0,8, czyli 4 atmosfery.
Czyli na 30 metrach ciśnienie było 4 atmosfery. Spróbujmy może jeszcze nanieść te wielkości na wykres. Czyli co? Powinna to być funkcja liniowa, prawda, która jest związana z tym, że to ciśnienie przyrastało ze stałą szybkością. Czyli tutaj mamy głębokość w metrach, tu mamy ciśnienie w atmosferach i spróbujmy nanieść te wielkości. Czyli tak, 14, czyli 14, tu jest 15, czyli 14 będzie gdzieś tu i teraz jest 0,4, tak? 14, nie, przepraszam, nie 0,4, tylko 2,4. 2, 2,5, 2,4 powiedzmy gdzieś tutaj. Tak? Czyli to będzie mniej więcej tutaj punkt. No i co? I potem jest 18, no to 18, 20, 18 to gdzieś tu i powinno być 2,8, czyli prawie 3, no to powiedzmy gdzieś tu. No i potem jeszcze 22, tu jest 25, 22, to jest gdzieś tutaj i 3 i 2. No to 3 i 2, no mniej więcej tu. Tak, no mniej więcej wyszło nam w jednej linii. Zobaczmy, jak my to połączymy. No, powiedzmy coś takiego w drugą stronę. W drugą stronę na 30 powinno wyjść 2, 4, no mniej więcej trochę widać, prawda? Tutaj powinniśmy wylądować. No, trochę ta skala jest niedopasowana tutaj do tych danych, prawda? I z kolei na 0, prawda, czyli na 0 powinna być jedna atmosfera, no i mniej więcej się zgadza, prawda, to jest ciśnienie atmosferyczne, czyli jak na powierzchni wody, no jest takie ciśnienie jak ciśnienie atmosferyczne, czyli właśnie jedna atmosfera. No dobrze, czyli na głębokości 30 metrów mamy 4 atmosfery. I jak zwykle zachęcam do samodzielnego rozwiązywania zadań.